Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. A co by było, gdyby taki utwór zaśpiewał mól centralny? Taki nad wszystkimi molami. Nie jadłem wełny od lata, jedwabiu nie tknąłem też. Kiedyś szaty zżerałem jak szatan, przynajmniej wiedziałem, co jem. Najlepsze już chyba za nami, a tylko o to nam szło. Mieć szafę z super ciuchami i udawać, że jest się ćmą. Bawełna i len mijają jak sen. Wypijmy przy stole za kulki na mole, by ich było mniej. Nie szyjcie na przekór naturze, syntetyki to gówno i chłam. Znasz prawdę o molu i dziurze. Nie wierzysz? To spróbuj sam. Potrzeba nam roli idola i na tym polegać ma gra. Każdy w życiu ma swego mola, więc niech kurwa o niego dba. Bawełna i len mijają jak sen. Wypijmy przy stole za kulki na mole, by ich było mniej. Przyjdzie czas, że zatęsknią za nami. Do toastów wznieśmy więc szkło. Za imprezy w szafie z ubraniami i za wrzask o kuźwa mole są. Bawełna i len mijają jak sen. Wypijmy przy stole za kulki na mole, by ich było mniej. Bawełna i len mijają jak sen. Wychylcie amolem to aścik za mole, by nam było lżej.
Proszę Państwa, kartka z kalendarza 23 października 2024 roku i środa. I imieniny obchodzą Marlena i Seweryn, a także Bartłomiej, Domicjusz, German, Giedymin, Gracjana, Gracjanna, Honorat, Ignacy, Jan, Klotylda, Małogost i Roman. Wszystkiego dobrego. Nietypowe święto mamy dzisiaj Międzynarodowy Dzień Pantery Śnieżnej. A przysłowie? Kiedy październik śnieżny i chłodny, to styczeń bywa zwykle pogodny. Przynajmniej w rytmie się trzyma to przysłowie. Kornel Makuszyński jest z kolei autorem cytatu dnia. Radość wielkim jest mędrcem, bo radość stworzyła słońce i świat. Smutek niczego nie urodzi. No więc z tej radości, która jest wielkim mędrcem, mamy dzisiaj grę półsłówek w Bąciku Kasi. Darek Rybak przedstawia nam stwór do orania. Pięknie, dziękuję. Do widzenia.